Lekcja pod tytułem Rozpoznawanie figur przestrzennych, czyli brył, bo potocznie mówimy brył. W poprzedniej klasie poznaliśmy dwa typy figur przestrzennych. To były prostopadłościany i graniastosłupy. Można sobie przypomnieć lekcje dla piątej klasy, jeśli nie pamiętasz, czym one się charakteryzowały? No ja tak pokrótce przypomnę. Prostopadłościan to jest taka bryła, której wszystkie ściany są prostopadłe do siebie, stąd ta nazwa prostopadłościan, i na dodatek są prostokątami. Jeżeli te prostokąty są kwadratami, to wtedy taki prostopadłościan nazywamy sześcianem. Drugim typem, jaki poznaliśmy, był graniastosłup. Graniastosłup to jest taka bryła, której ściany boczne są zawsze prostokątami, natomiast podstawy identyczne, i ta u góry, i ta u dołu, są wielokątami identycznymi. Zobacz, tutaj też, tu mieliśmy pięciokąt, a tu mamy trójkąt. Identyczne, to się tak ładnie mówi przystające, czyli potocznie takie same, wielokąty. Ściany prostokątami, podstawy wielokątami. I tak samo jak w prostopadłościanie, tutaj mamy już sporą wiedzę na ten temat, bo to w zeszłym roku było przerabiane. No a teraz poznamy kilka nowych brył, które jeszcze nie były do tej pory omawiane. Pierwszą z nich jest ostrosłup. Cóż to takiego ostrosłup? Zauważ, że od razu widzimy pewną różnicę między tymi poprzednimi, gdzie ściany boczne były prostokątami, to w ostrosłupie ściana boczna jest zawsze trójkątem. Proszę bardzo, mamy trójkąty w ścianach bocznych. Natomiast podstawa, podstawa jest wielokątem, na przykład trójkątem, czworokątem, tutaj mamy pięciokąt. Co wyróżniamy w ostrosłupie? Pewne nowe nazwy tutaj muszą być przez nas przyswojone. No po pierwsze, ten dzióbek nazywamy wierzchołkiem, bo zauważ, że skoro ściany są boczne trójkątami, to podstawa jest tylko jedna. Nie tak jak poprzednio, u góry i u dołu była podstawa. Tu podstawa jest tylko jedna. I to miejsce, gdzie się schodzą ściany boczne, ten taki dzióbek nazywamy wierzchołkiem. Podstawa, no to to jest ten wielokąt u dołu. Ściany boczne to są te trójkąty po bokach. No a wysokość, narysujmy sobie wysokość. Tylko wybiorę sobie inny kolor. Wysokość to jest odległość między wierzchołkiem a podstawą. Jak poprowadzimy, może ja to zrobię bardziej na czerwono i na grubo, jak poprowadzimy sobie odcinek od wierzchołka do podstawy i na dodatek ten odcinek musi prostopadły być do tej podstawy, więc tu zaznaczę kąt prosty, to to jest właśnie wysokość. Więc zaznaczmy sobie teraz wysokość, skoro już ją mam narysowaną. O, to jest wysokość.
Tyle na razie o ostrosłupie. Po prostu musimy umieć rozpoznać ostrosłup. W podstawie wielokąt, a ściana boczna trójkąt. Jak widzisz coś takiego, mówisz, aha, to jest ostrosłup. Następne nowe bryły. Proszę bardzo. Stożek. Popatrz, poprzednie bryły były kanciaste, a teraz weźmiemy się za takie bryły, które już są bardziej łagodne w dotyku, choć nie do końca. No bo co przypomina nam stożek? Czapkę krasnala. W podstawie jest koło, natomiast to możemy sobie wyobrażać jako taki zwinięty wycinek z koła, bo jeżeli weźmiesz kółko i wytniesz ten kawałek i teraz o, te ścianki, tutaj sobie zrobisz o takie miejsce do przylepienia, posmarujesz klejem i zlepisz o w tym miejscu, to powstanie właśnie czapka krasnala, czyli stożek. Co tu wyróżniamy w stożku? No po pierwsze wierzchołek. Znowu ten dzióbek tu u góry nazywamy wierzchołkiem. Podstawa to jest u dołu to koło, powierzchnia boczna, natomiast to jest właśnie powierzchnia boczna czapeczki, czyli to, co powstało ze sklejenia wycinka koła. No a wysokość gdzie mamy? Zaznaczmy sobie wysokość, gdzież ona jest? Wysokość, podobnie jak przed chwilą w ostrosłupie, szła od wierzchołka do podstawy, tu tak samo. Będzie szła od wierzchołka do podstawy. No i musi być oczywiście prostopadła z tą podstawą. I to nazywamy wysokością. Zaznaczmy ją w takim razie porządnie. Tą naszą wysokość. O, to jest wysokość. Czyli czapeczka krasnala, taka typowa, jeszcze z przedszkola, czy czapeczka noworoczna, bo dorośli też się w takie rzeczy czasami ubierają dziwne, to jest stożek. Następna bryła, którą poznajemy, troszeczkę podobna do stożka, bo też w podstawie ma koło, nazywa się walec. Ale tym razem to już nie jest jak w stożku coś zakończone ostro, że jedna podstawa u góry można się ukuć, tylko to jest bryła, która ma i u dołu, i u góry w podstawie koło, czyli podstawą jest koło. To jest podstawa i to jest podstawa. Powierzchnią boczną jest coś, co jak rozetniemy, to dostaniemy prostokąt. Gdybym zrobił rzecz następującą, wziął nożyczki, o tutaj wykonał takie ciach, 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 to wtedy i rozwinął, to dostałbym prostokąt. Czyli prostokąt, jeżeli zwiniemy sobie w rulon, to właśnie dostaniemy powierzchnię boczną walca. A więc to jest powierzchnia boczna. O, a po rozwinięciu tak ją można zaznaczyć. No a wysokość gdzie mamy? Bo i wysokość oczywiście tutaj też jest zaznaczana. Wysokość idzie dokładnie od jednej podstawy do drugiej podstawy. I do obu tych podstaw jest prostopadła, czyli tutaj trzeba narysować kąt prosty. Czyli to jest nasza wysokość.
Poznaliśmy więc już trzecią nową bryłę, walec. No i ostatnia bryła. Kula. Co ja tu narysowałem? Tak nieudolnie, bo nie umiem za dobrze rysować. Narysowałem piłkę plażową. Kulka. Piłka plażowa, kulka do gry, kula do bilarda. Myślę, że wiesz, jak wygląda kula. Kula to po prostu ma wygląd kuli lub jak to woli dobrze napompowanej piłki, pomarańczy na przykład. I teraz co wyróżniamy w, kul w kuli? Wyobraź sobie, że bierzemy taką kulę, ale może ja wezmę w innym kolorze, bo piłki nie będziemy przecinać. O, proszę bardzo. Oj, może jeszcze nie to. O, wezmę coś takiego. Co ja tu wziąłem? Wyobraź sobie, że to jest arbuz. Musisz ruszyć, ruszyć mocno swoją wyobraźnią, bo jak widzisz, to za arbuza za bardzo nie przypomina, zwłaszcza że arbuzy rzadko bywają tak idealnie okrągłe. I teraz weźmiemy sobie tutaj, o, co my sobie tutaj weźmiemy? Kawałek ostrego noża i równo ten arbuz zostanie przecięty. O, przetnę go tak dokładnie w połowie. To wtedy co dostanę? I odwrócę w moją stronę, czyli przeciąłem i odwrócę w moją stronę. To jest tak zwany przekrój arbuza. Przekrój tak naprawdę kuli, już z tym arbuzem to przeci- prze, przesadzam. Jak przekroimy kulę właśnie tak dokładnie przez środek, to to, co widzimy, nazywa się koło wielkie kuli. Bo moglibyśmy przekroić i tutaj, prawda? Też dostalibyśmy kółko, koło, tylko byłoby mniejsze. Mógłbym przekroić i tutaj, dostałbym jeszcze mniejsze kółko, prawda? Więc to, które ten przekrój przez środek daje nam największe koło, dlatego się nazywa wielkie koło. No i czego kuli? W tym wielkim kole wyróżniamy środek, o, dokładnie po środeczku, i to się nazywa środek koła wielkiego. I jeszcze jest jedna nazwa. Odcinek liczony od środka do krawędzi koła wielkiego nazywa się promieniem. To jest promień koła wielkiego. A więc to całe to jest koło wielkie, to jest środek, a ten odcinek to promień. I to koniec lekcji.